Cześć, witamy w nowym vlogu. Tak jak w poprzednim vlogu pokazaliśmy, kupiliśmy nową przyczepkę rowerową, a w tym vlogu, jak obiecaliśmy, chcemy ją pokazać. Przede wszystkim chcę jeszcze podziękować tym z Was, którzy napisali wcześniej pod filmem komentarze i polecali jakieś przyczepki. No różne przyczepki polecaliście, to oczywiście pomogło, a wybraliśmy w końcu tą przyczepkę dlatego, że podobno jest dobra. I oczywiście też dlatego, że ona była do kupienia, bo kupiliśmy ją używaną. Ta przyczepka nazywa się Hamax Pioneer i nam się wydaje, że ona jest prawie identycznie z Hamaxem Outback. Możliwe, że w niektórych szczegółach oszczędzali trochę, bo ona jest tańsza i jest sprzedawana tylko w Decathlonie, a ten Outback to jest jakby oficjalny ich model. Nowe kosztuje teraz 660 euro, a ten Outback kosztuje 300 euro więcej, więc jakaś różnica musi być. Z tego co, jedyne co znalazłam, to jest no kolor, bo ten jest właśnie w tym kolorze, a Outback ma inne kolory i że chyba są lepsze opony w Outback, bo tam czytałam, że Big Apple używają albo jakieś Continentala, a tu są nie wiadomo jakiej marki.
Cześć. Kupując taką przyczepkę, tak naprawdę kupujecie dwa urządzenia, bo spełnia funkcję przyczepki, którą możemy ciągnąć za rowerem, ale dzięki temu przedniemu kółeczkowi, które możecie teraz tutaj zobaczyć, z powodzeniem można ją stosować jako wózek. Także my na przykład nie kupiliśmy wózka i używamy tej przyczepki jako wózka. Testujemy już ją około miesiąca, więc nie jest to pełny test, ale co nam się podoba, co nam się nie podoba, dzisiaj Wam właśnie pokażemy w tym odcinku.
Takie przyczepki nadają się dla dzieci od 6 miesięcy i Hamax sprzedaje jakieś takie skorupy, które tutaj można zamocować i wtedy już mniejsze dzieci można wozić, ale no na te parę miesięcy 120 euro wydawać wydawało nam się troszeczkę dużo. Zwłaszcza, że widzieliśmy, że ludzie wożą w takich fotelikach samochodowych. To oczywiście nie jest oficjalne rozwiązanie, producent tego nie poleca. My zamocowaliśmy po prostu fotelik takim paskiem i nie robimy żadnej dzikiej jazdy, po prostu spokojnie jedziemy po gładkich drogach i uważamy, że wtedy chyba nic się nie stanie. To po prostu tak stoi na siedzeniu. To co, pokażę, jak dokładnie ta przyczepka wygląda. Przede wszystkim to jest wersja z dwoma miejscami, też jest wersja z jednym miejscem, ale tak można albo dwójkę dzieci, albo dziecko i jeszcze trochę bagażu zamieścić, co w podróży oczywiście jest wygodne. Dno jest miękkie, ale jest usztywnione i tu jest taka guma w środku, żeby łatwo było czyścić. Okna są z boku ściemnione. Tutaj jest siatka, żeby wentylacja była. I z tyłu też jest siatka, więc powietrze przechodzi. I tutaj mamy siatkę, którą można zamknąć, jak jest ciepło. Natomiast jak jest zimno albo pada deszcz, to mamy jeszcze zamiast siatki można zamknąć to. I wtedy jest w miarę wodoszczelnie. Wózek stał w deszczu i w środku nie było mokro. Jeszcze nie jeździliśmy w deszczu. A jeszcze od słońca mamy takie coś. Na rzepę można to zamocować tutaj z boku. Tutaj są paski takie pięciopunktowe, chyba to się nazywa. Są ładne, miękkie poduszki, więc wygodnie się siedzi. Zaraz pokażę, to można bardziej wyprostowane ustawić albo bardziej do tyłu w trzech różnych miejscach. Tutaj mamy kieszonki z jednej strony i z drugiej strony, żeby jakieś rzeczy sadzać. Są normalne koła ze szprychami, z oponami 20-calowe, które bardzo łatwo można zdejmować i wymienić na narty, których nie mamy, bo trzeba je oddzielnie dokupić. Jest amortyzacja, którą można ustawić. <laughs> Teraz przyczepka się przewróci, ale ona działa. Można ustawić na mocniejszą, na większą albo mniejszą wagę. Z tyłu mamy chorągiewkę dla widoczności. Można tutaj to otworzyć, ale tu też jest okienko i można z tyłu, jak się spaceruje z wózkiem, patrzeć na dziecko. To łatwo można ustawić na dowolną wysokość. Tutaj można zmienić właśnie kąt oparcia.
I wtedy właśnie jak jest wyprostowana, mamy całkiem duży bagażnik, inaczej jest trochę mniejszy. Gdzie jakieś rzeczy można wozić. Tutaj jest taka kieszonka, gdzie można jakiś telefon, czy portfel, czy coś takiego włożyć. Tutaj też jeszcze mamy siatkę na jakieś mniejsze rzeczy. I no, jak mówiłam, tutaj jest siatka do wentylacji, więc to jest jedyne, że jak pada, to może tutaj trochę zmoczyć się bagaż. Tutaj jeszcze mamy hamulec, jak jest do parkowania tylko. No, odblaski w kołach, odblaski z przodu, odblaski, więc myślę, że całkiem okej.
Dla niektórych może być to ważna funkcjonalność. Przyczepka jest składana. Trzeba tutaj nacisnąć taki przycisk i wtedy składa się na tej zasadzie. Można oczywiście wyjąć te kółka, które równocześnie mieszczą się do środka. No i po złożeniu mniej więcej, tutaj musiałbym sobie to powyrównywać, mniej więcej jest coś takiego. Niestety jest to nadal duży gabaryt, ale powiedzmy jak ktoś ma większy samochód, jakieś kombi, czy może jakąś większą skrzynię dachową, no to byłby w stanie tą przyczepę przewozić na przykład na wakacje również w samochodzie. Trochę nam się dziecko niepokoi, więc musimy <laughs> powoli kończyć. Dorenda wam może jeszcze opowie coś o rozmiarach tej przyczepy.
Tak, ona ma 95 cm wysokości, długość bez tego dyszla to 109 cm, a szerokość 86 cm, więc mamy nadzieję, że się zmieści przez naszą furtkę na bazie. Zobaczymy. Nadaje się dla dzieci do 22 kg, każde dziecko, albo do 117 cm. Piszą tutaj, żeby dać 5 kilo bagażu, ale myślę, że jak jest jedno dziecko, to chyba można dać więcej bagażu.
Czyli teoretycznie ile moglibyśmy przewozić z Lisą jedno dziecko i bagaż?
No powiedzmy, że zamiast jednego dziecka 22 plus 5, 27 kilo bagażu.
No, to spoko. A sama przyczepa waży 20 kg, więc niestety nie jest bardzo lekka.
Tak.
Natomiast wersja pojedyncza dla jednego dziecka byłaby ciut mniejsza, no i oczywiście też wtedy ciut lżejsza, ale myśmy, powiem wam, zdecydowanie szukali dla dwójki dzieci. Właśnie z jednym z powodów było to, żeby móc zabrać dziecko plus bagaż, bo to tak naprawdę jest ważne, bo skoro już coś za sobą ciągniemy, ja generalnie nie jestem zwolennikiem, żeby w podróże rowerowe brać ze sobą przyczepę, wolę to wszystko wozić w sakwach na ramię, ale gdy już mamy przyczepę, bo musimy wieźć dziecko, no to dlaczego nie wykorzystać wtedy tej przyczepy do wożenia bagażu? Więc to był jeden z naszych argumentów.
Tak. Jeszcze ważne dla niektórych może być to, że maksymalna prędkość to 24 km na godzinę. To jest dla większości przyczepek jest właśnie coś takiego, albo niżej. Wyżej to raczej się nie znajduje.
Generalnie, słuchajcie, Lisa bardzo lubi jeździć w tej przyczepie. Zrobiliśmy już parę takich, no dłuższych, ale nie bardzo długich wycieczek. Powiedzmy najdłuższa miała około 30 km.
Ona mniej więcej po 15 minutach jazdy zasypia, ale i tak nie chcemy za długo jechać, jak ona śpi, i powiedzmy przez godzinę, półtorej sobie tak jedzie, potem robimy przerwę. Dzięki temu, że mamy przestrzeń ładunkową, możemy wziąć dodatkowe rzeczy. Na przykład bierzemy dla niej wtedy taki materacyk, gdzie możemy ją też położyć, żeby sobie chwilę poleżała. Ale sama jazda dla niej nie jest problemem. Natomiast póki dziecko jest tak małe, jak tylko Wam powiem, że w tym momencie Lisa ma 4 miesiące, to ja bym jednak nie zdecydował się, żeby to były takie wycieczki czy podróże całodzienne, gdzie dziecko by musiało większość dnia siedzieć w tej przyczepce. Myślę, że to jeszcze nie byłoby troszkę dla takiego dziecka zdrowe. Natomiast jak już będzie większa, bardziej samodzielna, będzie bardziej też doceniać to, co się wokół niej dzieje i korzystać z tego, no to wtedy na pewno nada się na jakąś dłuższą podróż. Natomiast nie jest tak kolorowo i też są rzeczy, które nam się w tej przyczepce nie podobają. I jedną z nich to jest system tych siatek i tej osłony przeciwwiatrowej i przeciwdeszczowej, ponieważ dla mnie jest to troszeczkę takie nie za fajnie się to pakuje. Niby jest tu troszkę tego miejsca, ale tak mi się wydaje, że tego miejsca jest za mało i naprawdę nieraz się trzeba pomęczyć. Tutaj są takie klipsy, żeby to wszystko tak dobrze pospinać, żeby to dobrze siedziało i na przykład nie zsunęło się w czasie drogi. Tak samo ten zamek. No zamek jest na pierwszy rzut oka w porządku, ale zobaczcie, jeśli ja tą pokrywę zamknę, to tutaj nie mamy równej płaszczyzny. Tutaj jest po prostu rant obudowy tej przyczepy. No i tutaj się niestety będzie zbierać woda. Nie wiem, nie testowaliśmy, na ile ten zamek będzie puszczał. No on nie jest w żaden sposób wodoszczelny, więc jest szansa, że będzie się wlewać woda do przyczepy w czasie deszczu. Oczywiście chcemy unikać takich sytuacji, gdzie będziemy jeździć jak pada, no ale może się zdarzyć, że nie będzie wyjścia i trzeba będzie jechać. Z tego co wiem, to producent sprzedaje specjalne pokrowce przeciwdeszczowe właśnie do jazdy w deszczu. Nie wiem, czy to jest do końca dobre rozwiązanie, czy nie powinno być to od razu tak zrobione, żeby przyczepa domyślnie była już taka bardziej przystosowana na jazdę w deszczu. No jeszcze jedna z takich według mnie wad, ale może nie wad, może ta przyczepa po prostu tak ma, to jest jej uroda, że występuje tu pewien luz na kole. Jeszcze może jesteście w stanie to zauważyć. Wynika to pewnie też stąd, że to nie jest luz na tej osi, którą tutaj mamy, bo tak jakbym ją sprawdził, to tutaj luzu nie mamy. Bardziej jest to gdzieś w tym mechanizmie mocującym, ale to, co mi się wydaje, to też ten luz jest dlatego, że jest tutaj ta amortyzacja. Na przykład możecie zobaczyć, że to też troszeczkę sobie tutaj wszystko pracuje. Ale tak jak mówię, może to nie jest żadna wada, no to jeśli chodzi o prowadzenie, to ja nie widzę tutaj żadnych jakby złych rzeczy w związku z tym, że mamy tutaj taki mały luz. Przyczepka chodzi bardzo lekko i naprawdę nie czuć jakiegoś większego obciążenia jadąc rowerem. Jest dość zwrotna, aczkolwiek no nie można tak bardzo wąskich zakrętów robić, jakbyśmy jechali bez przyczepy. No i to, co mówiłem w poprzednim odcinku, że jadąc, no to cały czas trzeba zwracać uwagę, żeby nie dojeżdżać zbyt blisko prawej strony, no bo wtedy będziemy tym kołem automatycznie wyjeżdżać poza drogę. Więc no musicie jakby sobie <laughs> taki instynkt w sobie wyrobić, jeśli prowadzicie tą przyczepę. Jeśli chodzi o mocowanie do roweru, to nie ma z tym jakby najmniejszego problemu. Jest to bardzo łatwe do zrobienia. W zestawie mamy coś takiego. Montujemy to po prostu tutaj do tylnej osi. W tym rowerze moim, gdzie jest szybko złączka, no to możecie zobaczyć, ale sam proces mocowania to zajmuje parę sekund, że po prostu odkręcić tą oś, tu sobie tak przełożyć, z powrotem zainstalować, no i przykręcić. Tak naprawdę też nie ma znaczenia, jaki kąt sobie tutaj ustalimy, bo powiem Wam, że przyczepka <laughs> sobie to i tak zweryfikuje. Nie jesteście w stanie tak mocno tej szybko złączki docisnąć, żeby to zostało na swoim miejscu. Po prostu praca tej przyczepy wygnie to do takiego miejsca, gdzie będzie to najlepiej pracować. Jak możecie zobaczyć, teraz przyczepka jest w trybie wózka, ale bardzo łatwo się możemy tego przedniego kółeczka pozbyć. Robimy to w ten sposób i zamienić go na ten dyszel. Ten dyszel to jest właśnie ta część, dzięki której możemy przyczepę ciągnąć za rowerem. Więc montujemy to w ten sposób. No i tutaj jest zabezpieczenie. Jeśli jest kolor zielony, to znaczy wszystko jest w porządku. No i samo mocowanie do roweru, słuchajcie, również banalna sprawa. Po prostu musimy sobie podjechać. Ta sama końcówka jest elastyczna. To jest taka gruba sprężyna wzmacniana. Skoro tak to producent zrobił, to na pewno się nie wyrwie. Wsadzamy. Tutaj mamy taki trzpień zabezpieczający. No i teraz przyczepa już jest zamontowana. Natomiast to, co producent zaleca dla bezpieczeństwa, trzeba tą linkę jeszcze oplątać tutaj przez widelec. Ja sobie to robię tak na dwa razy, żeby nic nie zwisało. I zapiąć tutaj to miejsce. I tym oto sposobem przyczepka jest gotowa do jazdy. Także jeszcze raz wszystkim bardzo dziękujemy za pomoc przy wyborze przyczepy, bo daliście nam wskazówki, na co mamy zwracać uwagę. No, na przykład jedną z tych rzeczy, o której ja wcześniej nie pomyślałem, no to była amortyzacja, a to na pewno dla takiego maluszka będzie ważną rzeczą, żeby jej się tyłeczek za bardzo nie wycząsł na wertepkach. <laughs> Choć w Holandii pewnie to nam nie grozi, bo tutaj są równe drogi, no ale wiecie, my pewnie kiedyś z Liską pojedziemy gdzieś dalej, może na jakieś tam Kirgiskie szutry albo jeszcze gdzieś dalej, może do tej Mongolii obiecanej, do której jakoś cały czas nie możemy dojechać.
Dokładnie i nie wiadomo, czy wtedy jeszcze będzie siedzieć w miękkiej pelusze. <laughs> Więc tym bardziej amortyzacja <laughs> będzie potrzebna.
Słuchajcie, przyczepki na pewno są lepsze od tej. Niewątpliwie firma Thule robi bardzo dobre przyczepy, ale też około 2 razy droższe i w sumie szukaliśmy też Thula, ale nie znaleźliśmy w dobrej cenie tutaj, żeby nawet używaną kupić, to była cena powyżej chyba 800 euro, już nie pamiętam.
No, nawet sprzedają się, ale trzeba bardzo szybko zareagować, bo od razu znikają używane, więc po prostu trudno to kupić.
Więc myślę, że ta przyczepa nam będzie robić robotę przede wszystkim tutaj dla maluszka będzie dobra. Tak, Lisa? Cieszysz się z przyczepy? Ona mówi, że się cieszy, chociaż jeszcze nie potrafi tego powiedzieć swoimi słowami. Słuchajcie, a my to co? Będziemy kończyć, nie?
Tak.
Wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień i oczywiście oglądajcie nas, jeśli możecie. Pa!
Pa!